Elo, z tej strony Kisiel. Dzisiaj wam pokażę um, jedną sztuczkę, nie sztuczkę, co normalny kciuk V S niezwykły. Dobra, to normalny kciuk, każdy no normalnie pokazuje kciuka. A niezwykły, patrzcie, jak mi zaraz kość przeskoczy. A jak tego nie zobaczyliście, to patrzcie, tutaj jest płasko, a teraz kość. Płasko, kość. Płasko, kość. Dobra. I teraz tak jedna sztuczka, to też taka bonusowa. Przyciągnięcie kciuka do nadgarstka. To najpierw musicie o tak rozgrzeć palce, a w szczególności kciuki. No i patrzcie, teraz po prostu przyciągacie go tu. No i jest przyciągnięty. Dobra, ile trwa filmik, Laura?
E, pięćdziesiąt dwa.
Dobra. No to by było wszystko na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Wbijajcie na Laury Instagrama. Laura, jak się nazywasz?
Laura Poza, coś tam.
Laura Poza, a ja się nazywam Young Kisiel i na mojego snapa Young Kisiel też. La, Laury snapa jak?
L Poza siedemdziesiąt osiem.
L P Poza siedemdziesiąt osiem. Dobra, to było wszystko na dzisiaj. Narka.